Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, żeby przedstawić cztery nowe produkty, które jeszcze w tym sezonie będziemy wprowadzali na rynek. Mówiliśmy o dwóch środkach do zwalczania chwastów w zbożach ozimych do stosowania jesienią, Cezaro i Trivino. Mówiliśmy również o środku do stosowania w postaci zaprawy, o produkcie, który, którego nazwa to Gamelan, i mówiliśmy o czwartym środku Durango, który służy do zwalczania chorób i regulacji pokroju w rzepaku.
Nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Są w przygotowaniu kolejne rejestracje, także to jest fajna sprawa, że możemy mówić o tych czterech rozwiązaniach, które już są zarejestrowane. Te rozwiązania na pewno będą wkrótce i będziemy z Państwem się dzielić tą wiedzą, chwalić, pokazywać.
Mając na uwadze rozwój rolnictwa, mając na uwadze również rozwój firmy, portfolio praktycznie chyba nigdy nie będzie zakończone. Zmieniają się nie tylko wymogi, zmieniają się również oczekiwania producentów rolnych. W związku z tym mamy do, do dyspozycji coraz to nowe substancje, mamy do dyspozycji substancje, które są stosowane w innych układach. W związku z tym portfolio się tworzy, uzupełniamy je i również rozwijamy o nowe produkty.
Jedne centralne Dni Pola to jest coś, co zawsze warto mieć w swoim repertuarze spotkań z klientami. Jeśli są spotkania z prasą, są spotkania z rolnikami i mówimy o swoich rozwiązaniach, to zawsze dobrze jest też, oprócz tego, że się o tym opowiada, to mieć miejsce, gdzie można to pokazać. To będzie, myślę, że też święto dla Innvigo i pokazanie portfolio, które naprawdę warto zobaczyć w tych, jak to dzisiaj nasz kolega powiedział, fajnych polach z pogodą, która też pozwoliła bardzo wyeksponować dobre cechy tych produktów i też pokazać, jakie są zagrożenia w postaci patogenów, chwastów czy, czy, czy szkodników, które swoje zrobiły na poletkach kontrolnych.
Pola to przede wszystkim namacalne sprawdzenie, czy te rozwiązania, o których mówimy, czy te środki, które są umieszczone w takich czy innych pojemnikach, rzeczywiście robią to, czego oczekują nasi klienci. Dlatego też tak mocno przez osiem lat istnienia firmy Innvigo rozbudowywaliśmy i rozbudowujemy portfolio, żeby mieć rozwiązania na maksymalnie dużą ilość sytuacji, które w polu istnieją.
Te nasze poletka, tak jak się spotykaliśmy z naszymi współpracownikami z, poza granicami, mówili, że fajnie chcieliby przyjechać zobaczyć. No i tak się fajnie złożyło, że Ale trochę nas zaskoczyli swoją liczebnością. Będziemy mieli, mieli około setki osób z Czech, Słowacji i Mołdawii.
To są klienci, którzy już stosują nasze rozwiązania, ale również domniemam, że będą to potencjalni klienci, którzy chcieliby się przekonać, jak nasze rozwiązania, jak nasze technologie sprawdzają się w warunkach polowych.
Innvigo zaczęło swoją przygodę poza granicami Polski w dwa tysiące szesnastym roku od rozpoczęcia działalności Innvigo Czechy. I to była pierwsza nasza spółka poza granicami Polski. W kolejnym roku, dwa tysiące siedemnastym, rozpoczęliśmy podobną przygodę w Rumunii. Było to Innvigo Rumunia. Podjęliśmy strategiczną decyzję o założeniu Innvigo Ukraina. Pracujemy nad tym. Mam nadzieję, że wszystko to zakończymy sukcesem. Innvigo na dzisiaj sprzedaje do dwudziestu krajów. Prawie czterdzieści procent ogólnej sprzedaży Innvigo to jest sprzedaż poza granice Polski i to jest tendencja wzrostowa. Ja wierzę, że w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat to będzie pięćdziesiąt procent. Mam nadzieję, że ten rozwój poza granice Polski będzie dynamiczny i fajny.
Domeną funkcjonowania Innvigo w tej chwili to jest oferowanie technologii. Technologii, które są dostosowane do potrzeb rolnika, dostosowane do warunków, w których przyszło daną produkcję prowadzić i również do otoczenia ekonomicznego, bo wiemy, że ono również się zmienia.
Zmieniają się może ludzie i to jest czymś naturalnym i moja osoba jest tutaj po to, żeby te plany były jeszcze bardziej realne, żeby te plany były jeszcze może bardziej osiągalne i na pewno będę służył tutaj swoją wiedzą, doświadczeniem, żeby cele, które przed sobą mamy, to znaczy służyć rolnictwu, dostarczać produkty, które będą spełniały oczekiwania i wychodziły naprzeciw potrzebom rolników, którzy oczekują rozwiązań skutecznych oraz też w tych mimo wszystko trudnych czasach dla rolnictwa akceptowalnych finansowo.